Pan wójt Leszek Pietrasz. Panie wójcie, dziesięć lat y, koła Uniwersytetu Trzeciego Wieku to chyba ważna organizacja dla gminy, ważna z punktu seniorów.
Tak, panie redaktorze, jest to bardzo ważna organizacja. To są ludzie zrzeszeni w tym Uniwersytecie Trzeciego Wieku już od dziesięciu lat, mhm. Spotykają się, nabywają jakichś nowych wiadomości. Przede wszystkim jest to grono osób, którzy, którzy założyli to dziesięć lat temu celem spotkania się w jakimś szerszym gronie i tak jak wcześniej powiedziałem, nabycia jakichś takich nowych informacji, nowych wiadomości.
Bo to chyba ważne, żeby starsze osoby też jakoś się zrzeszały, żeby inicjowały sobie ten czas.
E, tak, oczywiście. Ważne jest to, żeby e, ci starsi ludzie nie pozostali w tych domach, w tych czterech ścianach, żeby mogli się gdzieś spotkać, gdzieś porozmawiać, gdzieś wyjechać, coś zobaczyć. To jest bardzo ważne.
dziesięć lat to piękny wiek. Czego pan życzy tym seniorom na kolejne dziesięć lat?
Przede wszystkim e, życzę im zdrowia, żeby jak najdłużej mogli się spotykać. I wiem, że z naszej strony będzie, będzie dalsza współpraca na kolejne minimum te pięć lat, mhm. jak nie dłużej.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.